Cześć moi kochani, witajcie. Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców marca. W tym miesiącu nagrywam taki filmik, ponieważ kilka kosmetyków mi się znalazło. Cześć moi kochani, zapraszam Was dzisiaj na cytryny, czy nie wiem. Sąsiad nie podgląda. Porównam, może nie będę porównać. Wygląda to tak jak spódniczka z... Była taka jakaś piosenka. Bailanto, nie Bailanto. Wiecie, o co mi chodzi. <laughs> Tak. Kolejną rzeczą jest to, kolejny cień jest to ostatnią rzeczą, którą sobie kupiłam, był to cień do powiek, znaczy jest to cień do powiek z firmy MAC i jest to cień, który... Czekajcie, ktoś jedzie, ktoś jedzie, ktoś jedzie. Bardzo ładnie zabarwiają usta. Są, i ma przede wszystkim przepiękny zapach. Nie. Okej, moi kochani, więc to jest wszystko, co dostałam, to jest cały mój haul. Nie. Ale w tym miesiącu kilka mam nowości, kilka takich rzeczy, których jeszcze Wam nigdy nie pokazywałam i dlatego... Waryła. Czego się kręcisz, dziewczyno? Idź już. O, 21 Brun.
Nowa bluzka, nowe życie.
Nie uwierzycie, 20 samochodów chyba przejeżdża teraz. No tak to nic nie jeździło. A więc moi kochani, to jest cały mój haul, to są wszystkie rzeczy, które dostałam, które... Spokojnie. A więc moi kochani, to jest wszystko... Mogę. Spokojnie, jeszcze raz, nie za szybko. Niejednokrotnie płakałam przez chłopaka, natomiast ja zawsze zrywałam z chłopakami. Wtedy, kiedy ja chciałam zerwać z nimi, to wtedy ja zrywałam i wtedy nie płakałam. Niestety, no oni płakali, ale no wiecie, takie jest życie. Tak, tak.
I też spróbuję do Was wracać co jakieś godziny. Dziękuję Wam za oglądanie. Piszcie, czy... No może nie piszcie. Nie.